Cześć, jestem Asia Stawińska i jestem psychologiem w Pokój Spokój. Chciałabym Ci bardzo pogratulować zakończenia kursu Budowania poczucia własnej wartości. Jeśli udało Ci się przebrnąć przez wszystkie ćwiczenia, wiesz, że zrobiliśmy już następujące rzeczy. Jeśli nie wykonałeś wszystkich ćwiczeń zawartych w kursie, bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. Pamiętaj, że wymagają one nieco czasu. To nie są ćwiczenia, które wykonuje się tak szybko, od razu. Natomiast jeśli masz opory przed wykonaniem jakiegoś zadania, chcę, żebyś wiedział, że jest to zupełnie normalne i czasem może być tak, że pewne rzeczy nie są dla nas albo na pewne zadania potrzebujesz po prostu nieco więcej czasu. Jeśli potrzebujesz profesjonalnego wsparcia, odwiedź www.pokojspokoj.pl i dowiedz się więcej. Ja jeszcze raz z całego serca ogromnie Ci gratuluję. Udało Ci się osiągnąć naprawdę dużą rzecz, która wymagała odwagi i zaangażowania. Brawo! A jeśli poszukujesz więcej wiedzy psychologicznej, subskrybuj ten kanał i sprawdź kolejne materiały.